Dzień dobry, dobry wieczór. Kłaniamy się nisko. P L trzy raport, przedostatni w sezonie wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci. Witam Ciebie, Patryku.
Witam Cię, Mateuszu, w ostatnim raporcie, przedostatnim raporcie, ostatnim w tym tygodniu raporcie i przedostatnim w tym sezonie.
Tak, ogólnie zawsze jest ostatni w danym tygodniu, ale to ma też mądre sformułowanie, takie nowe, innowacyjne tutaj z naszej strony, także tak, to jest pierwszy i ostatni w tym tygodniu P L trzy raport, a w tym sezonie przedostatni, bo za tydzień będziemy się widzieli na takim podsumowaniu całego sezonu. Tam powiemy szerzej o, o większości ekip, o podiach w poszczególnych ligach, o spadkowiczach. No a dzisiaj powiemy głównie o tym, co działo się w tym minionym tygodniu. Zapraszamy. Znamy mistrzów praktycznie wszystkich lig. Znamy mistrza Ekstraligi. No to jest chyba najważniejsza informacja. Mistrzem Ekstraligi po raz pierwszy Leśniewski, po raz pierwszy, tutaj muszę być precyzyjny, w rozgrywkach trawiastych.
Tak, no i to jeszcze z dużym zapasem punktów, bo w tej chwili tyle samo punktów co Lambada, jeszcze dwa mecze do końca, no i coś mi mówi, że Leśniewski na te mecze będzie bardzo dobrze przygotowany i, i pewnie z dużą, z dużą przewagą będzie chciał tego mistrza sobie dograć. Mamy w drugiej lidze Admetal, który jest już mistrzem, ma pewny awans, to akurat z racji dzisiejszych wydarzeń. No i Pingwin w drugiej, drugiej lidze, dominacja sto trzydzieści strzelonych bramek, czyli poprawiony rekord z zeszłego roku, trzydzieści straconych, równe sto. Ciekawe, czy wymierzone.
Tak, fajne liczby, ja to też, też podam in, trochę inne, osiemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt sześć to są, to są liczby Michała Horbacza, tak zwanego Horbiego, osiemdziesiąt cztery kilo niedawno, siedemdziesiąt sześć kilo już teraz. Także Horbi w tym pingwinie chodzi jak za dawnych dobrych lat. Gratulujemy Pingwinowi, gratulujemy Horbiemu, że tak się tutaj przeorganizował, no i reaktywował. Jak widać, dobry, on jest po prostu dobry i ta jego piłkarska umiejętność chyba nigdy nie zaginie. Niżej wiemy o tym, że Dafro na pewno będzie już mistrzem. Znamy mistrza grupy B, tam Marpoli wygrywa. Bartek Żołnowski oglądał mecz na żywo w końcu. Obiecaliśmy mu, że ten mecz jeden chociaż będzie puszczony na żywo w internecie, no i się udało. Spotkanie środowe ostatnie tego sezonu drużyny Marpoli. Bartek prosto z Norwegii mógł oglądać, rozkoszować się grą swojego zespołu.
A to prawda, za co podziękował. Myślę, że w tym przyszłym sezonie też będziemy to Marpoli transmitować. To bardzo zawsze cieszy, kiedy ktoś to ogląda, kiedy ktoś po prostu zwraca uwagę, że to jest. W czwartej lidze,
Ja tylko przepraszam, czasami to też tutaj muszę zgłosić, jeśli coś wam nie działa, to znaczy, że serwery są przeciążone, bo jest dosyć duża oglądalność.
w czwartej A mistrzem nie został Galacticos Gdańsk.
Tak.
Tak.
To prawda.
<laughs> To prawda, więc w czwartej A mamy już też pewne, pewne znamy też podium, podium jakie jest.
Całe podium.
I tego mistrza ma ekipa oczywiście Optima Gdańsk, która chyba jeszcze jeden mecz do końca ma. Także zobaczymy, czy uda się to zrobić z kompletem zwycięstw. Jeszcze, jeszcze nie chwalmy, bo było mnóstwo ekip, które ten ostatni mecz no, po prostu nie dawały już rady. Znam taką ekipę, sam osobiście jakoś kiedyś taką miałem nawet. Cztera, czwarta B, Laga, czwarta C, tutaj już też pewny pramień, to już nie mówmy może o pełnych podiach, bo to faktycznie mówimy za tydzień. Mistrzów znamy wszędzie, spadkowiczów prawie wszędzie, także o tym też może za tydzień.
Tak, o tym za tydzień. Ja tylko jeszcze wrócę do Pingwina. Pingwin jest pierwszą ekipą w tym sezonie, bo o tym już wiemy, która zakończyła rozgrywki z kompletem punktów. Szansę na to ma jeszcze wspomniana przez ciebie Optima i Dafro Zieleń. To są dwie ekipy, które też mogą skończyć ten sezon z kompletem, ale one jeszcze w przyszłym tygodniu grają po jednym spotkaniu, także no zobaczymy, tak jak wspomniałeś też tutaj te spotkania ostatnie różnie, różnie to bywa. Gdzieś tam jakieś rozluźnienie może się wkraść, ale tego rzecz jasna nie życzymy. Także Pingwin jest pierwszą ekipą, czy jedyną, czy będzie w trójce, może w dwójce, w gronie tych ekip, które wygrają wszystko. O tym się przekonamy już w przyszłym tygodniu, dwudziestego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego czerwca kończymy sezon wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wtedy też na A W F-ie rozegramy ostatnie sześć spotkań na tym boisku, które jest za nami, czyli no takie boisko, można powiedzieć, połączone z P L trzy od samego początku, no bo tutaj też zaczynaliśmy naszą działalność jedenaście lat temu, no i tutaj też będziemy kończyć sezon wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jeszcze troszeczkę rozstrzygnięć przed nami, także tych spotkań trzydzieści jeden, chociażby P L trzy Cup będzie finał grany w przyszłym tygodniu. Zapraszamy, śledźcie transmisję na żywo, śledźcie wyniki na żywo, a jeśli macie chwilkę czasu, no to zapraszamy oczywiście na boiska, no bo zrobiło się cieplej i widzimy, że te może nie rzesze kibiców, ale grupki kibiców się pojawiają.
No, głównie to są rodziny, znajomi, przyjaciele. No, chyba ciężko będzie przebić K T S Danzikę, którą też akurat trzeba pozdrowić faktycznie, bo nawet na ten ostatni mecz, zakończony remisem zresztą, także dla Danziki to chyba dobre zakończenie sezonu mimo wszystko po, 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 po tych wojażach.
Zakończenie było potem, pewnie było straszne.
Tak, to już nawet chłopaki, kibice nawet podeszli do nas i zapytali, czy można tu wziąć prysznic, <laughs> także tam to już naprawdę było bardzo ciekawie. Natomiast y, rzeczywiście Pojawiają się grupy kibiców, zachęcamy do tego jeszcze w tym ostatnim tygodniu. Zresztą w czwartek rozstrzygnięcie finał P L trzy Cup też może być ciekawie, także i na to też zapraszamy.
Tak, ostatniego dnia będzie, będzie się wiele działo. No to tak jak wspomnieliśmy, za tydzień będzie podsumowanie takie już bardziej dogłębne. Będziemy znali wszystkie rozstrzygnięcia. My spotkamy się gdzieś na herbacie i będziemy dla was ten ostatni program nagrywali. Pewnie nie w czwartek po lidze, tylko gdzieś tam w piątek, bo to taki lepszy termin, żeby herbaty się napić. Dobra, to przed nami, moi drodzy, drużyna tygodnia. A kto nią będzie, no to chyba już wszyscy będą w tym momencie wiedzieli, no bo jak znamy mistrza, no to nie może być inaczej. Leśniewski. No tutaj nie ma w zasadzie wielkiego odkrycia. Leśniewski drużyną tygodnia, można powiedzieć też drużyną sezonu, no bo ten, kto wygrywa Mistrzostwo Piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL, no to musi być drużyną sezonu uznany. Ekipa, w której tak naprawdę trzon się nie zmienia. Tam mamy Dominika Kukowskiego, mamy Karola Majchrzaka, mamy Filipka, jest Wróbel, jest Pajo. No tak naprawdę mamy ten trzon, który stanowi o sile zespołu. No oczywiście też gdzieś tutaj drugi garnitur jest rzecz jasna bardzo istotny w tym całym zestawieniu, no ale te największe gwiazdy to, to chyba wymieniłem wszystkie.
Tak, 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 to prawda, chociaż powiedzieć, że oni się nie zmieniają, to, to takie trochę no, dwuznaczne można powiedzieć. Zmieniają się, zmieniają się, ale tak, ekipa kompletna, ekipa bardzo dobrze zorganizowana, tutaj akurat zdecydowanie Dominik Kukowski trzyma to. Pozdrawiam serdecznie, Dominik, pamiętaj, że nie musimy się na siebie obrażać już.
Przyjaciele.
<laughs> Jesteśmy przyjaciółmi, zawsze byliśmy i będziemy, pamiętaj. Pokonaliśmy Dafro Zieleń dla ciebie.
A to chcesz go do respektu, czy co?
Nie, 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 on powiedział, że on do B-klasy nie przyjdzie, także <laughs> próby, próby już były, ale niestety nie, także już nie ponowimy tego.
Szanuję.
W każdym razie wracając do tematu, Leśniewski rzeczywiście ekipa, która w tym sezonie przede wszystkim bardzo regularna i mówię tu też o frekwencji. Bardzo mało sytuacji było takich, o ile w ogóle takowe wystąpiły, że kogoś istotnego, kogoś kluczowego nie było na meczu, także fajnie, bo widać, że chłopaki to P L trzy mimo wszystko traktują bardzo poważnie i, i to chyba, tak za to chyba taki duży, duży szacunek. No i gratulacje, bo na dwie kolejki przed końcem e, mieć mistrza Ekstraligi, mając jeszcze dwa mecze do końca, e, gdzie mogą powiększyć przewagę do sześciu punktów, e, to się chyba często nie zdarzało mimo wszystko, bo często te rozstrzygnięcia były na sam koniec.
Tak, to, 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 to się zgadza, to prawda, to takie ulubione twoje stwierdzenie. Tak sobie szybko przejrzałem wyniki Leśniewskiego w, w tym sezonie. No cztery spotkania zakończono jedną bramką na ich korzyść. Troszeczkę szczęścia było, yy, ale to wynik idzie w świat i, i rzecz jasna za kilka lat nikt nie będzie o tym pamiętał. Jedna jedyna porażka yy, z Foxem. Yy, no Fox zaskakiwał, bo Fox to ekipa, która yy, gdzieś tam yy, z tymi drużynami z yy, Czuba wygrywała, a z tymi z dolnych rejonów tabeli miała problem. Także ta porażka z Foxem się wkradła. Ale to nie jest rysa na szkle. Rysą na szkle może być tylko i wyłącznie odpadnięcie z P L trzy Cup.
Ale nie o tym teraz, bo musimy mówić tutaj teraz pozytywnie, no bo Leśniewski jest naszą drużyną tygodnia. Ale musiałem o tym wspomnieć. <laughs> Przepraszam. No i Maciek Daniluk, właśnie, o Maćku Daniluku zapomniałem, przecież to jest reprezentant Polski w beach soccerze i on też tutaj no, jest jedną z głównych postaci, jedną z wiodących postaci tego zespołu. No i trzyma tą defensywę, ale on również w ofensywie się znakomicie sprawdza, potrafi się podłączyć, także widać, że Maciek to, to jedna klasa sama w sobie, także tutaj o Maćku zapomniałem. Jeśli chodzi oczywiście o to grono gwiazd. No dobra, no to lecimy ze składem. Maciek Daniluk, Jakub Domżalski, Michał Engler, Jakub Filipek, Iwo Gerle, Kuba Grzywacz, Dominik Kukowski. Kuby w tym sezonie chyba na bramce nie widzieliśmy ani razu. Dominik Kukowski, Szymon Kuzio, Karol Majchrzak, Marcel Niepsuj, Bartek Pawluczuk, Marcin Pajo, Michał Sadowski, Kasper Sasiak, Dawid Wasilewski, Piotr Wróblewski, Paweł Zemke. No jestem ciekawy, czy, czy tutaj coś będą jakieś roszady na jesień, czy po prostu chłopacy na tym, co teraz zbudowali wielki sukces, będą się opierali też na jesień. No są to nazwiska znane tutaj w, na trójmiejskich boiskach, w trójmiejskim środowisku piłkarskim. No i chyba tutaj nie ma, nie ma przypadku, że to Leśniewski został tym mistrzem.
A chyba nie, no to tak naprawdę największe zagrożenie stwarzała Lambada, której, no trzeba powiedzieć jasno, brakuje regularności, były jakieś tam pauzy, były nieobecności. E, czy to by cokolwiek zmieniło? No, cytując Pudziana, to by nic nie dało. E, także no, Leśniewskiemu na pewno trzeba, trzeba przyznać, że, że był, jest tą ekipą najmocniejszą e, i nie ma co tutaj szukać e, powodów e, i, i tego, czy rywal był słabszy, e, czy nie był, czy był dysponowany, czy nie był. No mistrz należy do nich i, i, no i tyle. I gratulacje zdecydowane.
Tak, gratulujemy. Drugi to jest tytuł mistrzowski, jeśli chodzi o Leśniewskiego, no bo kiedyś na hali również wygrali, teraz po raz pierwszy na, na trawie. Myślę, że długo o tym myśleli, długo do tego dążyli, no i w końcu, w końcu się udało. Myślałem, że w poprzednim sezonie to, to się uda, się powiedzie, bo ta Ekstraliga była troszeczkę zreformowana, ale tam Leśniewski w ogóle był poza podium. No i widać, że to troszeczkę tak też mobilizująco podziałało na zespół, no bo jednak z piątego miejsca wywalczyć mistrzostwo. O to chodzi, o to chodzi, żeby należycie przepraca-, przepraszam, przepracować zimę, no i potem w świetnym stylu tutaj Leśniewski zaprezentował nam się właśnie wiosną. Gratulujemy, odsyłamy jak zawsze do naszego artykułu na stronie. No i dla Leśniewskiego myślę, że można nawet dwa taloniki na pizzę, a nie jeden, bo zawsze dajemy jeden drużynie tygodnia, a drużyna sezonu to myślę, że dwa, co?
Jeden dla Leśniewskiego, drugi dla Dominika. Może. <laughs>
Tak, wiedziałem, że to powiesz, ale Dominik się ucieszy. Dlaczego nie? Ja, ja, ja bym na jego miejscu się ucieszył. Dostaję voucher na pizzę, czemu nie? Koledzy będą patrzyli, jak on sobie smacznie je.
No tak, no i ja Leśniewskiemu życzę, żeby powtórzył ten sukces już tak zupełnie poważnie, bez żartów oczywiście, bo tu sztuką będzie powtórzyć ten sukces jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zobaczymy, czy, czy dadzą radę.
To ja dorzucę, żeby jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego zdobyli podwójną koronę, czyli by, żeby też wygrali P L trzy Cup. Tu tak po prostu, że tak powiem, myślę, że już mam pierwsze zgłoszenie w tym momencie do, do najbliższych rozgrywek pucharowych. Aha, no tak, bo przecież radosny futbol do dwa tysiące czterdziestego siódmego.
To już trzecie wtedy będzie.
A, a, a kto jeszcze?
No my też wystąpimy.
A, jesteś pewny? No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, no to mamy już trzy drużyny, świetnie, Mo- możemy grać każdy z każdym, tabelkę zrobimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Leśniewski, drużyna tygodnia, drużyna sezonu, mistrz sezonu wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Serdecznie, serdecznie gratulujemy. No i teraz lecimy dalej, trzeci dział.
<laughs> Co warto wiedzieć?
Tak jest. Co warto wiedzieć, moi drodzy, już wielu z was pytało tak naprawdę, co z sezonem jesiennym i ten temat byśmy chcieli teraz poruszyć. Kiedy on startuje, kiedy będzie można się zapisywać do tego sezonu, to takie pytania najczęściej spotykane przez nas na boiskach i też w kontakcie z nami, czy też drogą mailową, es em esową, po prostu telefoniczną. No pytają, pytają się kapitanowie. My już, można powiedzieć, wiemy, co odpowiadać, bo, bo już tutaj się przygotowujemy powoli do tego. Sezon startuje na początku września, tutaj nic się nie zmienia tak naprawdę.
Tak, być może czwartego września jest to poniedziałek, być może jedenastego września też jest to poniedziałek akurat. Yy, nie wiemy tego jeszcze.
Ale być może dalej nie.
Być może już dalej nie. No też wiadomo, klasycznie chcemy zacząć we wrześniu jak najszybciej, żeby nie grać w grudniu, bo jak wiemy w grudniu co jest? Zima jest. A jak jest zima, to co jest? No śnieg jest, więc...
Halówka, myślałem, powiesz, że jest.
Oj, to tego nie mogę się doczekać najbardziej. Ale jakby na zimę się jeszcze nie zapisujcie, chociaż jeżeli ktoś chce, to i przyjmiemy zapis na zimę, nie ma problemu. E, Także zapisy na jesień wiadomo będą. E, Kończymy teraz ten sezon, zostało nam, tak jak Mateusz powiedział, trzydzieści jeden spotkań wiosennych. Ostatni tydzień już taki, można powiedzieć, niepełny. No i głową ja już będę na pewno e, w jesieni.
Myślałem, że na Malediwach. Yy, albo w Stegnie. Yy, tak, a propos. Yy, no tak, czwarty, czwartego września chcemy zacząć, jak, jak to nie wystrzeli, no to jedenastego, yy, chociaż to taka niefortunna data. O, ciekawa sprawa, przepraszam. Eee, chciałem ci przekazać parę informacji odnośnie zapisów na najbliższy sezon. Eee, kiedy one startują? Eee, Kończymy sezon wiosenny, od razu startują zapisy na sezon jesienny, także jeśli będziecie mieli zapytania, jeśli będziecie mieli ochotę się już zgłosić, no to zapraszamy. dwudziestego dziewiątego koniec sezonu wiosennego, czyli trzydziestego już oficjalnie będzie można się zgłaszać do edycji jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No już wiemy od wielu ekip, że one będą brały udział. Mowa tutaj przede wszystkim o tych ekipach, które gdzieś tam w tych górach tabel się znalazły, no ale też wiemy o kilku ekipach, które nawet zostały zdegradowane i też wystąpią jesienią, ale rzecz jasna takie oficjalne zgłoszenie z waszej strony musi pójść. Także gramy od września do końca listopada, to chyba nie, co, bo będzie zimno. A na początku grudnia będzie hala startowała. Po co chcesz marznąć? Nie.
Ja akurat zimy się nie boję, ale wolę ją spędzić na ergo. <laughs>
Chciałem mówić, to zróbmy halówkę na zewnątrz. No nie, aż tak daleko nie będziemy wybiegać. Także początek września zaczynamy, gdzieś tam w połowie listopada byśmy chcieli skończyć sezon jesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Być może gdzieś tam po drodze jeszcze, o tym muszę, musimy wspomnieć, pojawi się Summer Cup, być może w sierpniu, najprawdopodobniej będzie to właśnie sierpień, ale też informacja tutaj gdzieś na przełomie czerwca i lipca powinna od nas wyjść. Ten Summer Cup cieszył się zawsze bardzo dużym zainteresowaniem, dużą popularnością. Dwa dni rozgrywek, poniedziałek bodajże i środa, w turnie, jakby w formie tabel, wszędzie graliśmy w każdej grupie, także sporo tam grania było, bo chyba każdy zespół grał aż po sześć spotkań, z tego co pamiętam, więc też obserwujcie nasze media społecznościowe, naszą stronę, tam się też informacja o Summer Cupie dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawi, bo ten Summer Cup ostatnio zniknął, dwa trzy lata go nie było, robiliśmy inne turnieje, a teraz prawdopodobnie będziemy mogli zrobić i jedno, i drugie.
To prawda.
No i świetnie. Tego oczekiwałem, takiego poparcia tutaj, tego co, co mówię. Także jestem teraz bardziej odważny w tutaj wysławianiu się i w przekazywaniu informacji. Dziękuję Ci, Patryk. A my idziemy do ostatniego działu. Przegląd prasy kolorowej. Przedostatni, w zasadzie ostatni już chyba, no bo w tym przyszłym tygodniu będziemy mówili tylko i wyłącznie mądrze, co nam się rzadko zdarza. To prawda, wiem. <laughs> Patryk stwierdził, że milczenie oznacza zgodę. Nie chciał tutaj wypowiadać się. Dobra. Lambada. Lambada bawi się w Warszawie, a w zasadzie będzie się bawiła w Warszawie. Zakończenie, no można powiedzieć, z przytupem. Wiemy gdzie, wiemy, wiemy u kogo, nie mówimy, bo nie chcemy, ale zazdrościmy.
Można powiedzieć, Lambada tańczy w Warszawie, to chyba tak, tak chyba najlepiej. Zresztą Lambada w ogóle bardzo często ma te zakończenia. Myślę, że w trakcie sezonu jakoś chyba też byli na jakimś zakończeniu. Nie wiem, co się tam kończyło. Może
No, na przykład zakończenie szóstej kolejki w P L trzy.
albo forma, <laughs> nie, być może tak.
Kiedy się zaczęła?
Na pewno teraz, zak- <laughs> teraz zakończyli sezon. Wciąż chyba dobry, bo tam, tam, tam drugie miejsce jest już pewne, także wydaje mi się, że dla Lambady, która grała troszkę w kratkę w tym sezonie, to jest to dobry wynik i na pewno jest co świętować i warto pojechać do Warszawy.
Tak, jest to świętość. Ostatnio zastanawiałem się z pewną osobą, już nie powiem e, z którą, jak to jest, że Michał Hatała dostaje czterdzieści kartek w karierze i każda to jest w ogóle wina sędziego i sędzia się na niego uwziął. I on też tego nie rozumie.
Znaczy ja też tego nie rozumiem i akurat stoję tutaj zdecydowanie po stronie Michała. <laughs>
No to czyli tak jak wszyscy, tak jak wszyscy. Michał, jesteśmy z tobą, sędziowie się mylą i oni w ogóle niesłusznie dają ci te kartki, ja nie wiem. E, być może po prostu chcą, żebyś pobił Kubę Karamarę, ale ciebie to przecież nie obchodzi. E, ty byś chciał po prostu być czysty.
Tutaj chciałem tylko dodać, że jeżeli chodziło o to pobicie, to w kwestii kartek w klasyfikacji.
No tak, tak, to, to oczywiście miałem na myśli. Ja, ja inne, innego, innej interpretacji i znaczenia tego słowa nie znam. E, także Lambada tańczy, Lambada tańczy w Warszawie. Obyśmy e, nie słyszeli o tym, że tak powiem, w szerszym kręgu, żeby o tym nie było zbyt głośno. Mam nadzieję, że chłopacy jednak potrafią się bawić no, odpowiednio.
A ja tam chętnie bym poczytał coś ciekawego. <laughs> Także bawcie się dobrze, chłopaki.
To na pewno będzie. Tak, bawcie się dobrze, ale już wiem, że dwóch, straż, dwóch strażników stąd jedzie, którzy nie będą, że tak powiem, pili herbatki, także
I to nie będzie Piotr Kwiatkowski na pewno.
no nie, no nie. <laughs> Ale to, to akurat było proste, żeby to <laughs> tutaj stwierdzić. Także okej. Lambada bawi się w Warszawie. Wiem o tym, że Maximus też w, akurat w tym tygodniu będzie miał zakończenie. Może nie aż tak daleko, ale też no, chłopacy skupią się na tym, żeby no po prostu spotkać się, porozmawiać i troszeczkę się rozluźnić. Jarek na pewno dobry lokal wybierze, no bo on te lokale przecież obsługuje, jeśli chodzi o gastronomię i, i sprzęt, także Jarek już wie, gdzie można się udać. Ja chyba też wiem, gdzie się chłopacy udadzą, ale nie będę zdradzał, żeby tutaj paparazzi nie szli i nie robili zdjęć.
Rozumiem, to prawda.
Także bawcie się dobrze, panowie z Maximusa. Macie chyba co świętować, no bo tutaj nagrody indywidualne wędrują, w jakiejś części przynajmniej do Maximusa, z tego co się kojarzę. No i Maximus się przede wszystkim utrzymał, a w połowie sezonu to nie było takie oczywiste. Także serdecznie, serdecznie gratulujemy. No dobra, no to coś jeszcze mieliśmy powiedzieć?
E, tak, chcieliśmy zaprosić tutaj do, na imprezę do Gdyni, do Muszli. E, no ale to chyba ty wiesz więcej na ten temat.
No tak, zapraszamy. W przyszłym tygodniu otwiera się muszla e, gdyńska, w zasadzie zreaktywowana przez Artura Frankowskiego, który prowadzi Gorzko Gorzko dyskoteki weselne. E, no i inauguracja, inauguracja e, tego, tego lokalu, tego miejsca. E, serdecznie zapraszamy, będzie ciekawie, śledźcie ich media społecznościowe, tam na pewno się wiele, wiele dowiecie. Z tego co pamiętam, to w przyszły piątek, czyli trzydziestego, e, no idealny termin, dwudziestego dziewiątego kończy się P L trzy, trzydziestego wszyscy idą na imprezę, tam się spotykamy, tam się integrujemy e, i tam będziemy się e, bawili. E, Muszla Gdyńska, zapraszamy. E, no to dobra, to tyle. E, pewnie Lambada tam będzie, znając życie, <laughs> jak, wró- jak wrócą z Warszawy w całości. No dobra, to tyle w tym odcinku P L trzy Raport. Za tydzień będzie dłużej, będzie bardziej szczegółowo o drużynach, o zawodnikach, o ich indywidualnych osiągnięciach. Także zobaczcie, oglądajcie nas po prostu za osiem dni dokładnie.
Tak jest, zapraszamy serdecznie, to prawda.
Dzięki piękne.